Panie Jezu, proszę Cię o postawienie ludzi pokoju, o ludzi, którzy chcą słuchać Twoje słowo, o ludzi, którzy są zainteresowani Twoją Ewangelią. Ewangelią o Jezusie Chrystusie, Ewangelią, która może ich zbawić. Proszę Cię, Panie, o tych ludzi. W imieniu Jezusa Chrystusa. Dlaczego Jezus mówił, żeby modlić się do Ojca? Kim jest Ojciec? Kim jest dla mnie Ojciec, ale kim jest dla Ciebie Ojciec? Kim jest ten Ojciec, którego wołasz w modlitwie? Czy jest On dalekim? Czy jest On obrazem? Czy jest On czymś, czego nie jesteś w stanie nawet powiedzieć? Pomyśl o tym. Kim jest Ojciec, do którego się zwracasz w modlitwie? Kim On jest? Czy jest On daleko? Czy jest On straszny, którego się boisz? Kim jest Twój Ojciec? Kim jest Bóg, do którego się zwracasz? Ja jakiś czemu nie rozumiałem, co mówię, przez to, że modlę się Ojcze Nasz. Co to znaczy? Ale myślę, że to, co Bóg chce Ci dzisiaj powiedzieć, to, co Bóg chce Ci tutaj powiedzieć, to jest to, że Bóg Cię kocha. To jest to, że Bóg się Tobą interesuje. Bóg nie chce, żebyś szedł na zatracenie. Bóg chce Cię zbawić, Bóg chce Cię w Twoim królestwie. Przewidział dla Ciebie wspaniały plan. On chce widzieć Cię razem w Twoim, w Jego królestwie. Chce widzieć Ciebie, chce widzieć Ciebie szczęśliwą, szczęśliwego i chce dobra dla Ciebie. On wie dużo lepiej, co jest dobre dla Ciebie niż Ty. Zastanów się, kim jest Ojciec, do którego się zwracasz. Bóg ma dobrą wiadomość. On chce dzisiaj do Ciebie przemówić. Bóg nie chce być daleko. On chce blisko Ciebie być. On chce być przy Tobie. On chce Cię słuchać. On chce wiedzieć to wszystko, co się dzieje w Twoim życiu. On chce wiedzieć, co się dzieje złego w Twoim życiu. Nie ukrywaj tego przed Nim. To, co Bóg chce Ci dzisiaj powiedzieć, to to, żebyś do Niego przyszedł, to to, żebyś do Niego przyszła, zawołała w szczerości. Ojcze nasz. Zastanów się, kim jest Ojciec dla Ciebie. Chcę Ci przekazać jedną dobrą wiadomość. Bóg kocha Cię. Zależy Bogu na Tobie. Zastanów się nad tym. Jest też zła wiadomość. Co najmniej raz w życiu zgrzeszyliśmy. Co najmniej raz w życiu skłamaliśmy. Co najmniej raz w życiu powiedzieliśmy coś przykrego. Nie byliśmy szczerzy, skłamaliśmy, okradliśmy. To jest grzech. I wystarczy tylko jeden grzech, aby zostać skazanym na potępienie, na wieczne potępienie. Zastanów się, czy zgrzeszyłaś chociaż raz, bo jeśli tak, to nie ma dla ciebie ratunku. Zmierzasz na potępienie, zmierzasz do piekła. To nie jest dobra wiadomość. Nie jest w stanie się od tego nic uratować. Nie są w stanie cię uratować żadne obrządki, żadne obowiązki, które robisz. Nie wystarczy być dobrym człowiekiem, żeby zostać uratowanym od potępienia.
Zastanów się, gdzie dzisiaj idziesz, jeśli dzisiaj jest twój ostatni dzień, gdzie zmierzasz? Czy masz gwarancję życia wiecznego? Czy zmierzasz na potępienie? Odpowiedz sobie na to pytanie. Bóg chce cię uratować. Bóg chce ci pokazać twoje słowo. Bóg chce przemówić tutaj do ciebie. Bóg chce cię uzdrowić. Uzdrowić twoją duszę, twojego ducha, twoją osobę. Bóg nie chce, żebyś cierpiał. Bóg chce zbawienia dla ciebie. Zastanów się, czy chcesz przyjść do Boga. Tu chodzi naprawdę o twoje pragnienie. Nie jesteś w stanie nic dla Niego zrobić. Z uczynków nie będzie zbawione żadne ciało, tak głosi Słowo Boże. Nie będziemy zbawieni, że zrobiliśmy wystarczająco dużo dobrego. Nie wystarczy, że nie, nie jesteśmy alkoholikami, nie jesteśmy przestępcami. Nie wystarczy. To nie o to chodzi. Tu chodzi o to, czy przyjęłaś, czy przyjąłeś Jezusa Chrystusa jako twojego Pana i Zbawiciela. Nic innego nie jest w stanie zmazać twoich grzechów. On przyszedł, sam Bóg przyszedł tutaj na świat i On umarł za nas. Umarł, żebyś ty był wolny, żebyś ty była wolna. On chce cię zbawić, On chce dobra dla ciebie. Zastanów się, czy jesteś zbawiony. Czy masz gwarancję życia wiecznego. Czy to, co twój głos sumienia mówi, to jest to, że jestem z Bogiem, jestem zbawiony, jestem w Jezusie Chrystusie. Jeśli jest głos sumienia, który mówi ci, że coś jest w moim życiu nie tak, to znaczy, że jest nie tak. Nawet ja o tym nie muszę mówić. Twoje własne sumienie cię o tym przekonuje, że jesteś grzeszny, że jesteś grzeszna, że nie zasługujesz na to. A ja ci mówię, że jest ratunek. Jest ratunek. Jezus Chrystus przyszedł i dał uniewinnienie, pełnię uniewinnienie za twój grzech. Nie zmierzasz na potępienie. Jest nadzieja dla ciebie, jest nadzieja. Zachęcam cię do tego, żeby zapytać Boga, czy jestem teraz zbawiony. Panie Jezu, czy jestem zbawiony? Zadaj sobie to pytanie. My jesteśmy tutaj, żeby ci pomóc, żeby cię poinformować o tym, że jest dla ciebie nadzieja, żeby się modlić. Jeśli czujesz jakikolwiek problem na ciele, w duszy, jeśli czujesz się samotna, samotna, zraniony, jeśli było coś takiego w życiu, że jest problemem dla ciebie, żeby nawet o tym myśleć, jeśli pojawiło się jakieś zranienie, jeśli była w przeszłości jakaś sprawa, którą nosisz do teraz, czy to jest zły ojciec, czy to jest zła matka, czy to jest złe środowisko. Jeśli czujesz te wszystkie zranienia, to wiedz, że jest ktoś, kto chce ci to wszystko zabrać, który chce cię uwolnić od tego wszystkiego, chce ci dać wolność. I to jest Jezus Chrystus. Zapytaj się Go, zapytaj się Go indywidualnie. Gdzie zmierzasz? Gdzie teraz jesteś? On kocha cię, On cię kocha, ale On nie chce znieść twojej złej sytuacji. On chce cię całkowicie oczyścić, chce cię powołać do nowego życia. On nie chce, żebyś w jakikolwiek sposób cierpiał, cierpiała. Zastanów się, czy Jezus Chrystus jest twoim Panem i Zbawicielem. Czy, Jezu, czy oddałeś życie dla Jezusa Chrystusa? Jeśli nie, zmierzasz na potępienie, ale jest ratunek. Zastanów się, czy chcesz przyjść do Jezusa Chrystusa. Kim jest dla ciebie Jezus Chrystus?
Gwarantuję, że to jest Bóg żywy. To nie jest Bóg na obrazku. On nie chce sobie tylko wisieć na ścianie. On nie chce sobie tylko być jakąś figurką. On chce być w twoim życiu, On chce być żywym Bogiem w twoim sercu. Czy chcesz Go przyjąć? Dużo rzeczy ludzie mówili do Jezusa. Co Jezus im wszystkim odpowiedział? Czy chcesz? Jeśli chcesz, to przyjdź. Chcę ci zadać to samo pytanie. Czy chcesz przyjść do Jezusa Chrystusa? Kim jest dla ciebie Jezus Chrystus? Kim jest dla ciebie Bóg? Czy cierpisz? Czy jest ci ciężko? Czy jest ci trudno? Wierzę, że tak. Wierzę, że nie masz pewności, że teraz, jak tutaj będzie twój ostatni dzień, to pójdziesz do Królestwa Bożego albo do piekła na potępienie. Wierzę, że Jezus Chrystus jest ci potrzebny. I mogę ci zagwarantować, że On zmienił moje życie. On zmienił moje życie wtedy, kiedy miałem bardzo duże problemy, wtedy, kiedy nie wiedziałem, że dożyję drugiego dnia. Wtedy padłem na kolana i powiedziałem: Panie, ja już nie chcę takiego życia. Ja chcę życia z Tobą. Ja chcę Ciebie poznać. I wtedy On przyszedł, wtedy On dał się poznać. Jezus Chrystus. Wierzę, że to jest też moment, w którym możesz się do Niego zwrócić bezpośrednio. Zapytaj się Go, kim On jest dla ciebie. On chce cię zbawić. On chce twojego szczęścia. Jezus Chrystus nie jest Bogiem daleko, On jest Bogiem blisko, jest tutaj. Zachęcam cię do ciebie, zachęcam do ciebie, do tego, aby się zapytać, czy jesteś teraz zbawiony. Słowo Boże mówi, żeby używać słowa Ojcze Nasz w trakcie modlitwy. Mówi też dalej, niech Twoja wola się dzieje. Chcę cię zapytać, co jest Twoją wolą? Co robisz w swoim życiu? Czy Twoje życie jest chwałą Boga? Czy Twoje życie mówi cokolwiek o tym, co On zrobił w Twoim życiu? Czy Bóg jest aktywny w Twoim życiu? Czy On jest w Twoim życiu? Zastanów się. Te słowa modlitwy, niech się dzieje Twoja wola. Czy Twoim życiu kierujesz Ty? Czy Twoim życiem kierujesz Ty, a Bóg nie ma żadnego miejsca? Czy zrzucasz Boga na drugi, na trzeci plan? Czy Bóg jest gdzieś tam daleko po pracy? Czy Bóg jest tylko raz, raz w tygodniu, w niedzielę? Gdzie jest Twój Bóg? Kim jest dla Ciebie Bóg? Czy Bóg jest kimś, na, do kogo się zwracasz? Kim jest dla Ciebie Bóg? Czy mówisz w modlitwie: Ojcze nasz, który jesteś w niebie, niech będzie uświęcone Twoje imię? Co to znaczy?
Ja jakiś czas temu, gdy padłem na kolana i nie wiedziałem, co dalej, co dalej robić. Bardzo duże zranienia, bardzo duże problemy, bardzo duże długi, bardzo duże problemy zdrowotne. Ale padłem na kolana i powiedziałem: Boże, jeśli istniejesz, to albo mnie zabierz z tego świata, albo mi pokaż, że Ty istniejesz, że jesteś Bogiem. I wtedy Bóg pokazał, że jest, że istnieje. On upomniał się o mnie. To On pierwszy przyszedł do mnie. I zachęcam Cię do tego, żeby uwierzyć, bo to jest też dla Ciebie. On nie jest Bogiem tylko dla wybranych. On nie jest Bogiem tylko dla elity. Jest dla każdego jednego człowieka i dla Ciebie też. On chce do Ciebie przyjść, On chce mieć społeczność z Tobą. On nie chce wisieć tylko na obrazie, On chce być żywy, chce do Ciebie mówić, chce do Ciebie przemawiać. I chce Cię uzdrowić, chce Cię uzdrowić, dać Ci wolność, dać Ci wolność od wszystkich zmartwień, od wszystkich uzależnień. Jeśli czujesz, że coś jest dla Ciebie uzależnieniem, nie potrafisz sobie z tym poradzić, to wiedz, że jest Jezus Chrystus, który chce Ci dać wolność, który chce Cię uzdrowić, chce Ci dać wolność. Tą wolność, która nie polega na tym, że będziesz robić, co chcesz, ale będziesz mieć wolność w tym, że nie będzie Cię obchodzić, co inni ludzie mówią, co inni ludzie robią. Nie będziesz robić czegoś ze strachu, nie będziesz robić czegoś, bo wszyscy tak robią. To jest Jezus Chrystus, który daje wolność, Bóg żywy. Zachęcam Cię do czytania Ewangelii. Zachęcam Cię do wzięcia Księgi, Biblii w swoje ręce i przeczytania. Może dzisiaj jest ten dzień, gdzie otworzysz Słowo Boże, otworzysz Ewangelię Mateusza i dowiesz się, co Bóg mówi do ciebie. Bóg nie chce wspaniałych kazań, Bóg nie chce wspaniałych wywodów, Bóg nie chce twoich długich modlitw, Bóg chce twojego szczerego serca. On chce szczerze do ciebie przemówić. Chce, żebyś był szczery przed Nim, żebyś nic przed Nim nie ukrywał. Jeśli czujesz złość do Jezusa, to powiedz Mu to. Jeśli czujesz beznadzieję w swoim życiu, powiedz Mu to. On chce przyjść. On chce być przy tobie. Jezus Chrystus, zależy Mu na tobie. Zwróć się do Niego.